Chyba można sobie zrobić ko- Może spróbuję. A, w to Boże. Aj, no byłam już tak blisko. Jakby się jeszcze rozkręcała ta muza. Miałam już dziewięćdziesiąt procent. Dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Amelka Rojberka. Dzisiaj zagramy sobie w Beat Bounce. Zostańcie ze mną do końca, żeby zobaczyć, czy uda mi się przejść na sto procent. A teraz zapraszam Was do oglądania. Klikamy sobie graj, jeszcze raz graj. Ja nie wiem, która ja jestem. Dobra, chyba to, co właśnie... Oni tak specjalnie robią, że stawiają się pod tym, żeby utrudnić i dalej... Jak skoczę na nich, to też ym, niestety umrę. Także super. Uwaga! Byleby nigdzie nie walnąć. Teraz się wydaje łatwo, ale mam takie wrażenie, że później będzie trochę trudniejsze. Wy tego nie czujecie, ale ja <laughs> czuję. Co to będzie? <laughs> Już byłam tak blisko. I zaczynamy od nowa. Szkoda, że tam nie ma w ogóle jakichś checkpointów. Super. Yy, checkpointów. <laughs> O. Jest? Ale fajną muzę ogólnie do tego dodali. Uwaga, kolejny raz. Siup. U, myślałam, że do końca. O. Ja się boję czasem, że nie doskoczę, bo tak może też być. O. Jest! Przeszłam na kolejne. Nigdy mi się, powiem wam, nie udało, ale teraz się udało. No nie! <laughs> Najgorzej. Miałam już dziewięćdziesiąt procent. I znowu zaczynamy, widzowie, od nowa. Jezu, mnie myli, jak ktoś jest obok mnie. No, którym ja jestem wtedy, dlatego nie lubię, jak ktoś obok mnie gra. To może zrobimy sobie taktykę. Jak ktoś jest, to, to będziemy spadać, a jak oni sobie <laughs> pójdą, to już będę grać. No. Najgorzej... O! Udało mi się ich wyminąć.
Na początku jest jakby taka, jakby się jeszcze rozkręcała ta muza. Tylko nie to! Dobra. Ech. Mm, jesteśmy na czerwonym. Na czerwonym jesteśmy. Siup, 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 siup. Kolec. Skok. Do góry, do góry skok. Przez kolce. Przez kolce kostki. Przez nie wiem co. Przez kolce. Przez trójkątowe kostki. Oho. Kolce. <gasps> Jest okej. O! Ej, no nie wierzę w to! Nie wierzę w to! Ja! Ej, przeszłam! <laughs> Dobra, coś stanie, jak cisnę kontynuuj. Jeszcze raz? Czy od początku? No nie, od początku, no to ja już przeszłam. No dobrze, widzowie, widzę, że nie ma drugiego poziomu, jest cały czas ta sama prasa, trasa, ale na szczęście przeszłam całą, a my widzimy się w kolejną środę. Pa, pa!